Hej, witajcie już w szóstym dniu tygodnia testów. Dzisiaj przetestujemy coś, co pojawia się zdecydowanie za rzadko na moim kanale, czyli BB Cream. Jest to dokładnie produkt marki L'oreal BB Cream 5-in-1 Skin Perfector, czyli produkt, który ma nam wyrównać kolory, nawilżyć skórę, wygładzić ją i ochronić przed promieniem słonecznym. Mamy tutaj filtr SPF 20. Bardzo rzadko właśnie testuję tego typu produkty, ponieważ do tej pory tak naprawdę byłam fanką tylko i wyłącznie jedynie produktów mocno kryjących, ale ostatnio troszeczkę odbiegam od tych produktów mocniej kryjących i częściej sięgam właśnie po produkty lekkie, tak po prostu na co dzień do delikatnego makijażu. Także koniecznie dajcie mi znać, jeśli chcielibyście zobaczyć więcej BB kremów, więcej testów BB kremów na moim kanale. Opakowanie w tubce z małym aplikatorem. Mamy tutaj 30 ml produktu, 12 miesięcy na zużycie tego podkładu, tego BB kremu, a jego cena to stacjonarnie około 56 zł. W internecie na razie znalazłam go najtaniej za 39, ale po prostu dużo różnych jeszcze starszych pozycji mi się z L'Oreala wyświetla, także postaram się znaleźć jeszcze gdzieś taniej i oczywiście link znajdziecie na dole w opisie. Stacjonarnie znajdziecie dwa odcienie tego produktu, niestety nie wiem, jak one wyglądają, ponieważ nie było testerów. Ja sama mam tutaj odcień ciemniejszy, czyli medium, a jeśli chodzi o stronę Zalando, czyli tam, gdzie ten produkt znalazłam za cenę 39 zł, to do wyboru są cztery odcienie. Niestety nie wiem, jak one wyglądają. Jeśli chodzi o sam sobie produkt, to jest to taki magiczny BB krem, ponieważ jak wylejemy sobie ten podkład na dłoń, jak widzicie, to on jest w białej formie i tutaj są zanurzone właśnie pigmenty, także jak zaczniemy rozprowadzać ten BB krem, to zmienia się w produkt kolorowy, ale ze względu na fakt, że jest to produkt delikatnie kryjący, to tutaj na mojej dłoni nie było widać tego efektu. On zmienia się w taką bardzo gładką formułę. Wygląda, jakby zastygł tak naprawdę, ale jest taki mega przyjemny, aksamitny, wygładzona jest skóra, nawilżona, tak jak po kremie nawilżającym, ale jednocześnie jakby był właśnie ten produkt już totalnie wchłonięty. Jestem ciekawa, jak się sprawdzi na twarzy, także przejdziemy od razu do aplikacji. Na początek zaaplikuję na połowę twarzy, no a w międzyczasie przeczytam Wam obietnicę producenta względem tego podkładu. Krem BB Magic marki L'Oréal Paris ukrywa nierówności skóry i nawilża ją do 24 godzin. Krem nadaje skórze zdrowego blasku, dostosowuje się do odcienia skóry i chroni ją dzięki filtrowi SPF 20. Jest to zdecydowanie przedziwny produkt, ponieważ on bardzo mocno dopasowuje się do skóry pod spodem, ponieważ on w trzech miejscach na mojej twarzy wygląda, jakby był w innym odcieniu. Jak widzicie, na czole on się prezentuje najlepiej, ponieważ on się dopasował do koloru i tutaj rzeczywiście on wyrównuje kolory w delikatny sposób, nie mocny, ale ładnie to wygląda na czole. Jeśli chodzi o policzki i o brodę, to jak widzicie, delikatnie rozjaśnił twarz. Tutaj ta twarz też jest jaśniejsza i może dlatego ten odcień jest taki, a nie inny. A jak rozprowadziłam go na szyję, to tutaj zdecydowanie jest najciemniejszy i on się dopasowuje do tego koloru, wyrównuje koloryt, zaczerwienia w dalszym ciągu są widoczne, niedoskonałości to samo, tylko po prostu nie ma wszelkich takich widocznych plam czy po prostu nierównej opalenizny, czy po prostu zaczerwienia nie są tak mocno widoczne, że jest to plama, tylko to jest, wiecie, tak bardziej rozmyte, ale niestety na razie nie prezentuje się to zbyt dobrze w tej części twarzy. Na nosie tak naprawdę krycie jest najmniejsze, ponieważ tutaj te zaczerwienienia są mocno widoczne. Tak naprawdę ciężko mi będzie ten produkt ocenić, dopóki nie zrobię całego makijażu, dlatego tutaj nałożę teraz na drugą część twarzy i użyję do tego celu zwilżonej gąbeczki. Jak widzicie, podczas aplikacji gąbeczką ten podkład nie za bardzo chce się tak wchłonąć i wtopić w moją skórę, nie chce się zmienić jego kolor, dlatego ja tutaj wracam do pędzla i tutaj spróbuję załagodzić tę sytuację. Ale tak jak patrzę na tę stronę twarzy, to widzę, że tutaj już ten produkt ciemnieje i zdecydowanie lepiej się już dostosował do mojej skóry, która jest pod spodem. Dlatego jest szansa, że on rzeczywiście na twarzy będzie wyglądał dobrze już w skończonym makijażu. Nie oczekiwałam zbyt wiele, ale chciałam, żeby te zaczerwienienia, w szczególności na nosie, były troszeczkę bardziej przykryte, a nie za bardzo się ten produkt da tak naprawdę budować. Teraz możecie zobaczyć, jak ten produkt wygląda z bliska na twarzy. Ja tylko dokończę makijaż i zrobimy sobie podsumowanie, jak już będę miała inne produkty na twarzy. Wracam do Was w skończonym makijażu i teraz jestem naprawdę nieźle zdziwiona tym, jak ładnie on się prezentuje w kamerze, biorąc pod uwagę praktycznie zerowe krycie, bardzo, bardzo delikatne. Na żywo ogólnie w tym już skończonym makijażu prezentuje się też dosyć dobrze, co mnie osobiście zdziwiło. No jedynie ten kolor do medium to nie ma nic wspólnego, ponieważ jest to naprawdę bardzo jasny odcień. Na początku byłam sceptycznie nastawiona, ponieważ zaraz po aplikacji skóra wyglądała gorzej niż przed aplikacją, ale jakoś to wszystko się ładnie wyrównało. Odrobinę tylko dodałam korektora tutaj na grzebiet nosa, ponieważ idę dzisiaj do ludzi i chciałam tutaj załatać tą czerwoną dziurę, którą miałam na nosie, ale to tylko taka odrobina tutaj, na boki nosa nic nie nakładałam. Jeśli chodzi o pudrę, to oczywiście Coty Airspun. Wszystko się ładnie zaaplikowało, ładnie się połączyło i ta całość wygląda naprawdę dosyć dobrze. Nie będzie to na pewno mój ulubiony produkt, to już Wam powiem, ponieważ zachowuje się trochę dziwnie podczas aplikacji, ale nie mam zastrzeżeń do tego, jak on na skórze wygląda. Teraz możecie zobaczyć zdjęcia z flashem. Tutaj ze względu na ten filtr SPF 20 flash występuje i to też dosyć intensywnie widać właśnie na zdjęciach z aparatu. Ale źle naprawdę nie jest. Myślałam, że będę wyglądała dziwnie, w szczególności przy tych sztucznych rzęsach i takim delikatnym kryciu, ale to wszystko tworzy jedną fajną całość. My mamy w tym momencie godzinę 14:46. Jeśli chodzi o aplikację samego podkładu, no to była wtedy godzina 14, także od 14 zaczniemy odliczać trwałość z tego podkładu i wrócę do Was z aktualizacją po 8 godzinach noszenia. Wracam do Was na aktualizację po 9 godzinach, a to dlatego, że dopiero co wróciłam do domu, mamy godzinę 23:15. No i co muszę powiedzieć, to spodziewałam się gorszego efektu zdecydowanie.
Nawet wygląda w miarę ok. Największy ubytek tak naprawdę w tym podkładzie to oczywiście ślady od okularów i co muszę Wam powiedzieć, jak ja chciałam sobie tutaj palcem je rozetrzeć, ponieważ o dziwo, mimo tutaj praktycznie zerowego krycia, przynajmniej zerowego <laughs> jak na mnie, to noski od okularów były bardzo mocno widoczne. Jestem przyzwyczajona, że mam takie tutaj kratery, ponieważ zazwyczaj używam jednak mocno kryjących podkładów, a tutaj przy delikatnym też były bardzo mocno widoczne. O czym chciałam powiedzieć, to fakt, że on bardzo łatwo się przenosi, on nie jest odporny na przecieranie i właściwie jak go dotykamy delikatnie, to już się delikatnie na palce przenosi, także nie będzie to produkt trwały. Delikatnie mi tutaj podkreślił zmarszczki i tutaj no dokładnie ta sama sytuacja, co w przypadku Benefitu i Bell, także coś jest ewidentnie nie tak z moją skórą, ponieważ zmieniłam w trakcie pielęgnacji na tą poprzednią, której używałam, dlatego coś się tutaj dzieje nie tak i ta broda nie wygląda dobrze w żadnym podkładzie, tylko w sumie z tym podkładem z Eveline wyglądała dobrze, nie było żadnej reakcji, ale niestety dzisiaj ponownie jest to widoczne. Tutaj w tych rowkach przy skrzydełkach nosa ten podkład po prostu rozjechał, nie zebrał się tak jak standardowo większość podkładów, tylko po prostu jest tutaj dziura, nawet ją widać z daleka, jak widzę teraz w podglądzie. No ale ogólnie nie prezentuje się tak źle. Spodziewałam się, że po prostu będzie się mi mocno twarz świeciła, albo że w ogóle się kompletnie trzymać nie będzie, ale z racji tego, że ja się w ciągu dnia tutaj twarzy zbytnio nie dotykam, tylko tutaj właśnie chciałam to rozmasować, sprawić, że nie będzie tak widoczne, no to wszystko jest w jednym miejscu. Sprawdzę bibułką, jak się ten podkład utrzyma. Przyglądam się teraz dokładnie i on się starł teraz na nosie, ale w delikatny sposób, trochę też na brodzie. Starł się wokół ust, ale to wcześniej nie od bibułek, tylko od jedzenia, ale nie wygląda naprawdę najgorzej, nie wygląda najlepiej. To fakt, ale to jest produkt nawilżający na dobrą sprawę. To nie jest podkład matujący, to nie jest produkt, no ja cały czas mówię podkład, ponieważ jestem przyzwyczajona do testowania podkładów. To nie jest produkt długotrwały. I ja dlatego od takich produktów nie oczekuję zbyt wiele, ponieważ sugeruję się po prostu opisem producenta i jeśli nie miał być to produkt długotrwały, zapewnienia 12 godzin, no to jak po 8 godzinach wygląda tak, to według mnie jest naprawdę bardzo spoko. Co muszę Wam powiedzieć, to ogólnie w ciągu dnia wygląda naprawdę bardzo gładko na skórze i ogólnie przyjemnie. I też ten odcień jakby był na początku nierównomierny jeszcze przed przypudrowaniem, ale w skończonym makijażu całość wygląda jak najbardziej ok. Oczywiście jaśniejsza jest od reszty ciała, ale cała twarz jest w jednym kolorze. To nie jest odcień aktualnie dla mnie i to nie jest odcień medium. Ja bym powiedziała, że to jest taki mój odcień zimowy. Jest to produkt lekki, niewyczuwalny na skórze. Sama nie wiem, czy go będę używała, ponieważ mam sporo takich delikatnie kryjących produktów, które sprawdzają się lepiej. Po prostu trzymają się bardziej w jednym kawałku i dają mi odrobinę więcej krycia, tak żeby te zaczerwienia lepiej przykryć i żeby też nie było potem kontrastu pomiędzy nawet delikatnym korektorem pod oczami, a resztą twarzy. Ale wydaje mi się, że jeśli lubicie coś delikatnego i jeśli jeszcze też macie bardziej skórę w stronę normalnej, suchej, no to wtedy się z tym produktem polubicie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia jutro już w ostatnim teście tego tygodnia testów. Ostatni film w tym tygodniu, także do zobaczenia.